Dzień dobry wszystkim. Witam w specjalnym, grudniowym odcinku 3D Archaeologist. Bardzo się cieszę, że mogę podzielić się z Wami tym zimowym nastrojem, jednym z najpiękniejszych w roku. Mam nadzieję, że tak jak ja czujecie już tę niepowtarzalną magię dzielenia czasu z najbliższymi oraz że uda się Wam wygospodarować chwilkę na kolejną dawkę informacji 3D ze mną. Chcąc podtrzymać grudniowy charakter, przytoczę projekt, który dotyczył niezwykle kultowej postaci zimowych tradycji na całym świecie – świętego Mikołaja. Mikołaj jest jednym z elementów, który w naszym biurze zwiastuje nadejście pięknego okresu grudniowego. Wraz z choinką wnosi radosną atmosferę, którą chętnie dzielimy się z każdym odwiedzającym. Ta piękna tradycja przystrajania naszego otoczenia wzbudza w nas tyle pozytywnych emocji, że chcieliśmy podzielić się z nią z naszymi przyjaciółmi. Jedyny problem w tym, że dzieli nas ponad 7000 kilometrów. To zbyt długa droga, aby narażać ceramiczny drobiazg na uszkodzenia. Chcieliśmy również podzielić się mikołajową atmosferą przed nadejściem nowego roku, więc nawet gdybyśmy chcieli, nie udałoby nam się wysłać paczki na czas. Szczęśliwie mieliśmy do dyspozycji najwyższej klasy skaner 3D, który został stworzony specjalnie do rejestracji kolorowych obiektów Micron 3D Color. Firma SmartTech 3D poświęciła całą linię urządzeń, żeby przystosować je do pracy ze zabytkami, dzięki czemu dane, jakie otrzymaliśmy ze skanowania Mikołaja, były niezwykle dokładne i precyzyjne. W tym przypadku bardzo ważnym elementem charakteru figurki był jej czerwony strój, który został świetnie uchwycony przez skaner. Po zeskanowaniu przedmiotu model 3D został zapisany i wysłany cyfrowo do naszych przyjaciół w Chicago, Custom Color 3D Printing, którzy posiadają specjalistyczne drukarki 3D, doskonale oddające kolor trójwymiarowego modelu. Połączenie tych dwóch technologii, skanera i drukarki 3D, umożliwiły przeniesienie naszego Mikołaja za ocean w dosłownie kilka chwil. Efekt projektu jest wspaniały. Figurka wydrukowana w Chicago zachowała swój oryginalny charakter, kolory, a wszystkie drobne detale są doskonale widoczne. I tak nasz Mikołaj uświetni grudniowy wystrój w więcej niż jednej firmie. Nierzadko zdarza się, że muzeum czy uniwersytety, a nawet osoba prywatna posiadają w swojej kolekcji przedmiot wyjątkowy na skalę światową, który wzbudza duże zainteresowanie wielu jednostek naukowych, badaczy i pasjonatów. Analiza tego typu zabytków może wnieść bardzo dużo do rozwoju badań, a także do rozpowszechniania wiedzy i propagowania edukacji. Wyjątkowe, rzadkie przedmioty wzbudzają zwykle większe zainteresowanie wśród szerokiego grona odbiorców.
Środowisko naukowe, szczególnie specjalności takich jak archeologia, potrzebują nierzadko bardzo szerokiego spektrum przykładów do swoich analiz, a te mogą być rozsiane po całym świecie. W dobie internetu i łatwej komunikacji międzykrajowej możliwym staje się wyszukanie interesujących badaczy zabytków wszędzie, gdzie istnieją bazy danych. Czasem wystarczy zasłyszana informacja, zdjęcie czy wzmianka w artykule naukowym, aby móc telefonicznie potwierdzić dostępność danego zabytku w konkretnej jednostce. Problem pojawia się, kiedy miejsce przechowywania znajduje się daleko. Wtedy na przeszkodzie staje czas, trudności organizacyjne i koszty podróży. Nawet będąc na miejscu, wykonanie dokładnej rejestracji wszystkich możliwych danych, poczynając od zmian koloru i tekstury, a kończąc na kształcie i wymiarach, może być bardzo czasochłonne, pomijając oczywiście utrudnienia w swobodnym dostępie do zabytku. Nierzadko zdarza się, że naukowiec dopiero w trakcie badań dochodzi do wniosku, że potrzebuje dodatkowych danych, których nie mógł pobrać podczas wizyty w jednostce posiadającej przedmiot. Rozwiązaniem tych kłopotów jest popularyzacja i szerokie wykorzystanie skanera 3D. Takie urządzenie nie tylko pozwala na niezwykle szczegółową dokumentację. Wszystkie dane, nawet te zebrane nieintencjonalnie, są zgodne z oryginałem. Wystarczy zeskanować przedmiot, a zebrane informacje jako idealną cyfrową reprezentację przekazać osobie zainteresowanej. Miałam już okazję opowiadać o korzyściach digitalizacji i tworzenia naukowych baz danych, które umożliwiają badania online. Dodanie do tego procesu drukarki 3D pozwala na swego rodzaju przesłanie obiektu do innego miejsca. Jak widać na przykładzie naszego Mikołaja, w kilka chwil jego cyfrowa kopia dostała się ponad 7000 km dalej. Wydrukowana w kolorze i nasi przyjaciele w Chicago mogli cieszyć się polskim Mikołajem w swoim domu. Wysłanie figurki pocztą byłoby daleko bardziej czasochłonne i wygenerowałoby znacznie większe koszty, nie wspominając już o zagrożeniu uszkodzenia ceramicznego przedmiotu. Nasz piękny projekt świąteczny nie tylko umożliwił przekazanie za ocean cząstki grudniowego nastroju i polskich tradycji. Pokazał także, jak ogromne możliwości daje wdrożenie nowoczesnych technologii do archeologii i muzealnictwa. Mamy możliwość nie tylko perfekcyjnej, szybkiej dokumentacji dzięki zaawansowanym skanerom 3D. Pojawiają się także drukarnie 3D, takie jak Custom Color 3D Printing, które dokładają starań, aby specjalizować się w wydrukach zabytków, mogących służyć jako kopie na wystawach, w sklepach muzealnych, a nawet kopie do badań naukowych. Jest to niezwykle pozytywna tendencja i mam nadzieję, że będzie utrzymywana.
Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Pragnę życzyć wszystkim widzom ciepłych, bezpiecznych i szczęśliwych chwil spędzonych w gronie najbliższych oraz aby nadchodzący rok 2022 przyniósł spełnienie wszelkich planów i oczekiwań. Do zobaczenia w nowym roku.
Jessica.